Tym samochodem dosyć niedawno pojechaliśmy na naprawdę daleką wycieczkę, ale tym razem otworzymy sobie garaż i przygotowałem coś znacznie lepszego, ponieważ z tyłu mojego garażu mamy kompletnie nowego minivana, który naprawdę bardzo mi się podoba. Tylko mogę wiedzieć, czemu ktoś siedzi w środku mojego garażu? Otwieram powoli te drzwi.
Haha, <laughs> dobra, ja mu pokażę, ja mu pokażę.
Ej, co ty robisz sam w moim garażu?
Ej, zaraz co ty zrobisz, włamywaczu, a masz, wypad!
Ej, dobra, czekaj, nie strzelaj do mnie z karabinu, spokojnie, przecież my jedziemy na wycieczkę, tylko nie wiem, kiedy ty mi się tutaj włamałeś, ale skoro już tutaj jesteś, to możesz pojechać ze mną, tylko błagam cię, nie strzelaj do mnie z tej strzelby! Okej, dobra, wiesz co, zajmijmy się po prostu lepiej składaniem naszego samochodu, a będzie to ogólnie dosyć ciężkie. Pierwszą pompkę mam przygotowaną tutaj i wszystkie te części załatwiałem naprawdę bardzo długo, więc oby nic nam się tutaj nie popsuło, a z tego co widzę, to już wbiłeś mi strzelbę w fotel.
Jerry, bo to się przyda na później, spokojnie.
Tak, tak, oczywiście wszystko się przyda. Mamy również nowy silnik, który również trzeba zapakować sobie chyba gdzieś do przodu albo w środku. Pasuje naprawdę idealnie. Powoli zaczynamy kończyć budowę tego samochodu. Sajmon wstawia drzwi z tyłu, chociaż no to są drzwi boczne, no bo boczne, to, to z boku musisz dać te drzwi, a nie do tyłu.
I tam, Jerry, dać!
Z kim ja w ogóle pracuję, ty mi zaraz rozwalisz ten samochód.
Co to jest? To jest maska silnika, dawaj to!
To, to nie jest żadna maska silnika. Dobra, zaraz ogólnie jedziemy, więc szybko tutaj wszystko pakuj. Mamy jeszcze bardzo dużo żaróweczek i nawet rejestrację do naszego samochodu. Czegoś takiego jeszcze nigdy nie mieliśmy i to się montuje pewnie gdzieś tutaj na dole, pyk, zrobione. Oraz oczywiście to, co jest bardzo ważne, czyli lampy, paliwo i inne tego typu rzeczy. Bardzo mi się to już teraz podoba. I skoro wszystko mam już gotowe, to Sajmon zajmij się tym, żeby zatankować samochód. Ja jeszcze włożę kilka potrzebnych rzeczy do bagażnika, bo to będzie naprawdę bardzo długa trasa. Jedna z dłuższych, na jakiej kiedykolwiek będziemy. Więc oczywiście zabierzemy z mojego garażu wszystkie potrzebne rzeczy. Dobra, włóż to tutaj szybciutko. Zamykamy teraz bagażnik, jeszcze to paliwko dodatkowe sobie wlejemy. Z przodu mamy wszystko gotowe, a tym vanem jedziemy ogólnie pierwszy raz, jestem mega ciekawy, jak to będzie wyglądać. Mam oczywiście nadzieję, że wszystko będzie działać, dlatego wsiadamy do środka, zamykamy drzwi, chociaż to dosyć ciężkie. Odpalamy teraz furkę i uwaga, odpaliło nam!
Dawaj, Jerry!
I to za pierwszym razem. Do czego w ogóle jest ta dźwignia? Okej, tu jest trochę dźwigni w tym samochodzie, ale jedziemy powolutku do przodu i wjeżdżamy na naszą ulicę, która wygląda naprawdę bardzo ładnie. Nie jest to taki gruz jak w Dusty Trip, tylko prawdziwa, normalna ulica. I jestem ciekawy, czy w którymś miejscu liczy na metry. Tak, dobra, mamy tutaj na liczniku liczenie metrów. Przejechaliśmy pierwsze sto metrów w tym momencie, a chciałbym dojechać na kilkadziesiąt tysięcy. Sam nie wiem dokładnie ile, po prostu będziemy jechali przed siebie tak długo, aż nie dojdziemy do jakiegoś naprawdę epickiego miejsca.
Jerry, co ty robisz?
O, dobra, i wiesz co, tym samochodem się troszeczkę ciężko kryje. Jeszcze walę, jeszcze walę normalnie, dobra, ej, uważaj, przez słup jest przed nami prawie, o, w lewo! Mało brakowało, byśmy się rozbili, tym samochodem się mega ciężko jeździ, ja nie wiem, co tu się dzieje w tym aucie, ła! Zaraz dojedziemy na nasz pierwszy kilometr, ale chyba przed tym wjedziemy na stację benzynową, powoli, powoli, dobra, pra... Ej, tu tam jest w środku normalnie, czekaj. Ale szybko jeszcze z bagażnika wyjmę broń, bo troszeczkę się boję tego, co może się dziać tam w środku. Dawaj mi tą strzelbę, dobrze, Sajmon ją wziął.
Jerry, chodź tu, bo chcę jest dużo czego, otwieram ci drzwi i dawaj do nich, Jerry!
Dobra, mogę w ogóle wiedzieć, jak to przeładować? Odsuń się od tego zombiaka, czekaj, dobra, mam jeden nabój teraz w środku. Bum! Dobra, strzelaj, nie trafiłem chyba w niego, jak tym się strzela, Simon, pomóż mi!
O, idzie po ciebie!
Nie mogę do niego strzelić, co to? O, dobra, chyba udało mi się go wreszcie pokonać.
Dobra, strzelam z tego pistoletu do niego!
To jest paliwo przecież! Wynocha ze środka, dobra, kto tu chce strzelać? Ej, zgubiłem shotguna, zgubiłem shotguna, Simon, pomóż mi go wziąć, daj mi tu jedzenie, jestem głodny. Wszystko kradniemy, co jest w tym sklepie, co ja tutaj będę sobie marnował. Dobra, gdzie jest ten shotgun, szybko go podnoszę. I już po tobie, o, wow, uderzył mnie!
Dawaj, Jerry, bo mam mało H P!
Simon, ja się zaraz zombiaka normalnie zmienię, jak mi nie pomożesz. Chyba już na szczęście wszystkich udało mi się pokonać, tylko jest jeden mały problem, bo on mnie ugryzł i mam cały czerwony ekran naokoło, dlatego zjedzmy sobie cytrynę jakąś wielką. Dobra, cytryna będzie dobra, bananka sobie również zjemy, bo czemu by nie? A tu jest jakiś magazyn drugi. Ej, dobra, jest wyjście na dach.
Nie, właśnie tu nic nie ma.
Ej, jak nic nie ma? Czekaj, ja tu znalazłem głośnik chyba do samochodu. Nie wiem, czy będziemy chcieli puszczać muzykę, raczej nie.
Czekaj, Jerry, znalazłem coś, zrzucam ci na dół, masz!
E, no to wiesz co, możesz to sobie wziąć, bo jestem wła- O, dobra, jeszcze chyba nogę połamałem. Ej, my ledwo wyjechaliśmy, ja zaraz będę miał wszystkie kości połamane. Czy to jest chociaż normalne paliwo? Tak, pół litra. Zawsze coś, więc szybciutko sobie to wlejemy do naszej furki. Wszystko, co potrzebne, już udało nam się zapakować. I to miejsce ogólnie, jak na pierwsze, w którym dopiero zatrzymaliśmy, było dosyć straszne, więc myślę, że od razu możemy ruszać nasz samochód i jechać dalej, bo to jest dopiero pierwsze sześćset metrów. Kolejny kawałek drogi za nami, a teraz zrobiłeś naprawdę bardzo szaro. Ja ogólnie nic przed sobą nie widzę, Simon, weź mi jakoś...
Jerry, weź, weź zwolnij, tam po lewo coś było!
Gdzie ja mam zwolnić? Nic tutaj i chyba nie ma. Możesz przestać mnie straszyć, bo zaraz normalnie wyjdę z tego samochodu i sam będziesz...
Nie, Jerry, Jerry, my przyspieszamy, na pewno zwolnij!
Jadę cały czas normalnie. Dobra, Simon, nie martw się. Zaraz mam nadzieję, że wreszcie gdzieś dojedziemy, bo ja nie mogę tak jechać, jeśli nic nie widzę, co jest przede mną tak naprawdę. I boję się, zaraz wjadę przypadkiem w jakiś słup, który jest przede mną. Chyba wreszcie widzę jakieś miejsce, w którym możemy się zatrzymać, tylko ten samochód ledwo jedzie, nie mam pojęcia czemu. Oby w tym domku nikogo nie było, bo jeśli tak, to naprawdę bardzo się tego...
Jerry, jest jeden problem, słyszę kogoś w środku chyba.
Jak słyszysz? Dobra, poczekaj, szybko idę do bagażnika wziąć tylko jedną broń, bo w sumie nic innego nie mamy, a ty otworzysz mi drzwi, zadawałem pierwszy nabój.
Dobra, gotowy?
Ale z której strony? Poczekaj, tu chyba gdzieś były drzwi.
No, tej może.
Nie, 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 chodź tu do mnie, zaraz sprawdzimy wszystko naokoło, nawet jakieś paliwo tutaj leży i mamy drzwi, Simon, dobra, podejdź tu do mnie szybko.
Dobra, uwaga, Jerry, trzy, dwa, jeden, dawaj, wchodzisz, wchodzisz!
Ej, dobra, jest tu ktoś, odejdź od niego! Simon, ja cię nie widzę, zaraz ciebie strzelę.
O, mnie, Jerry!
Dobra, chyba go pokonałem, tak mi się wydaje. Kim ty w ogóle byłeś, tego nie chcę wiedzieć, ale wchodź jak najszybciej do środka i musimy się tutaj zatrzymać na noc. Dobra, ta gierka jest zbyt straszna, zamknij te drzwi normalnie i chyba będziemy mieli, tak, jest to światło wreszcie, dajcie mi coś zjeść dobrego. Jakie pyszne. Mamy tutaj radio, ej, halo, czy możemy się dostać do kogoś? Czy ktoś tam odpowie, gdzie my w ogóle jesteśmy? Czy czemu tu masz łom w ręce?
Jerry, nie, bo wiesz, chcę się bronić, a tak, tysz, tysz, tysz.
Nie, dobra, ale nie, po co mamy kolkę? Proszę cię, Simon, to jest kolka dla ciebie. Jeszcze mamy w dodatku lodóweczkę.
Bardzo, bardzo dziękuję. Mm.
A co to jest, kawałek tortu? Chyba gość miał urodziny. Dobra, to ja sobie zjem torcik. Mamy już nowy dzień i udało nam się nawet dojechać do kolejnego miejsca. Tylko musimy pozbyć się jednego zombiaczka, ponieważ on nie jest celem naszej podróży. Simon, ja ogólnie gdzieś tutaj...
Dobra, Jerry, lecę na niego!
Poczekaj, przygotowałem ci tu łom z tyłu, weź sobie go najpierw podnieść. Mamy go właśnie w tym miejscu, cyk. Dlatego bierz go i teraz chodzimy.
Ej, Jerry, widzę jakiegoś zombiaka czerwonego, o masz, o masz!
Dobra, ale nie bij mnie, nie bij mnie, bo zaraz dostanę w głowę to... Ej, gdzie, gdzie to jest wejście?
To trzeba podskoczyć.
A, poczekać trzeba, dobra, czyli jest jakby...
O, jest tu, widzę go, Widzę go, dawaj, Jerry!
No czekaj, próbuję się odwrócić, już ci pomagam, no to nawet strzelić nie zdążyłem, to po co ja tego shotguna brałem?
Tysz, tysz.
Okej, Simon, czyli ogólnie sprawa taka, szybko musimy tutaj zjeść, wypić sobie jakąś kolkę i wtedy możemy jechać dalej. No bo ej, czekolada mister Beasta, dobra, sam nie wiem, co ja teraz zjadłem, ale było bardzo dobre. Wodę weźmiemy sobie jeszcze na drogę, nie mogę tego wyjąć, dobra, coś z tymi półkami nie tak. No i wreszcie z powrotem widać wszystko ładnie na drodze, co mi się naprawdę podoba. Mam już dość tej mgły i dość nocy, chcę sobie jechać takim pięknym dniem jak teraz. Przejechaliśmy ogólnie już trzy kilometry, więc jest to całkiem dobry wynik, ale dalej bardzo malutko. I wiem również, że zaraz powinniśmy wjechać na nowy biom, czyli wyjedziemy sobie z tej pustyni, wjedziemy może do jakiegoś lasu, albo sam nawet nie wiem gdzie, bo jeszcze tak daleko nigdy nie zajechałem. Tylko że to jest strasznie ciężkie, dobra.
Jerry, rozwalisz nam zaraz tu!
Uważaj, Simon, nie, to jest pełna moc, ogólnie to był jakiś budynek, ale go w sumie ominiemy, bo nawet nie chcę już nigdzie teraz wchodzić. Tylko jechać z maksymalną prędkością tego samochodu. Nie jest może on tak szybki, ale miota im na każdą możliwą stronę. Ja się boję, że zaraz, ej, wjadę normalnie, czekaj, słupek jakiś, co się dzieje, o!
Wow!
Ej, dobra, wjechałem w kaktusa, ale chyba nic się z samochodem nie stało. Ej, wywaliłem go normalnie tam. Dobra, to jest pancerny samochód, można jechać dalej. Coś przed nami chyba widzę. Ej, Simon, czy ty też to widzisz? Ja już mam jakieś widy od tej pustyni.
Tak, Jerry, zobacz, jak to wygląda!
Ej, dobra, wreszcie dojechaliśmy do jakiegoś potężnego miejsca, czyli tak jak mówiłem, to był dobry pomysł, że się w tamtym małym budyneczku nie zatrzymywaliśmy. I z której strony... Ej, dobra, czekaj, zanim wejdziemy do środka, to weźmy sobie może lepiej broń, bo coś czuję, że mogą tutaj być jakieś potworki. Na ziemi leżą sobie jakieś fotele i chyba rozwalony samochód, a w środku za bardzo nic nie widać. Ej, wiesz co, Simon, jeszcze miałem latarkę z tyłu, weźmy może ją lepiej. I skoro już ją mamy, to teraz wchodzimy do środka, ale tu jest tak mrocznie, mega, troszeczkę się tego wszystkiego boję. Ale na szczęście nie było tutaj nic złego, poza tym, że są jakieś fotele, których za bardzo nie potrzebujemy.
Naprawdę tylko po to wchodziliśmy?
Ej, no nie, ale tam było jeszcze gdzieś przejście na drugą stronę. Gdzie my możemy sobie tam przejść? Spróbuję może jakby od strony, o właśnie, tego budynku. I faktycznie da się wejść na górę. Dobra, jeszcze wyżej sobie wchodzimy. Kogo my tutaj mamy? Dobra, odwracać się. Jest przejście do tego tunelu. Idziemy na drugą stronę, Simon, dawaj szybciutko. Biegniemy sobie teraz tutaj i mamy tak naprawdę... Ej, czekaj, czy tu jest wejście jeszcze wyżej? Ja już nie wiem, gdzie my teraz wchodzimy. Ale być może to jest jakaś wieża komunikacyjna i uda nam się zrobić, nie wiem, kontakt do ludzi. Dobra, wchodzę na sam szczyt. Błagam, pomóżcie nam. Dobra, czy da się tu coś odblokować? Ta droga nawet nie ma końca. Ale mimo to musimy jechać dalej i chyba zaraz dojdziemy do granicy. Tutaj nawet jest taki znak, który możemy sobie zobaczyć, że granica prędkości. Dobra, zaraz mamy w ogóle pięć tysięcy metrów, ostatnie dwieście metrów. Ej, czy tam faktycznie coś jest, czy mi się tylko wydaje?
Ej, tak, coś po prawo, dawaj, Jerry, musimy tam dojechać!
Dobra, znaczy mi chodzi jakby tam dalej, ale tutaj mamy stację benzynową, która może nam się do czegoś przydać. Sam już teraz nawet nie wiem, ale zanim pojedziemy tam w górę, to szybko zajdziemy sobie chociaż ten samochód zatankować, bo wydaje mi się, że możemy mieć troszeczkę mało paliwa. Dlatego witamy na stacji benzynowej. Okej, czy ktoś nas chce tutaj zaatakować, czy na szczęście nikogo w środku nie będzie? Chyba nikogo nie ma.
O nie, jest, jest, Jerry, tam po lewo, ale dobra, nie przeszkadzaj mu!
E Dobra, to jemu nie będziemy przeszkadzać. Weź się napij czego chcesz, weź sobie, o tutaj kolkę sobie bierzemy. Co to jest tu u góry? Czy jakaś dobra pizka? Może zaraz spróbujemy. I oczywiście coś do jedzenia, czyli to co zawsze, cytrynę poprosimy. Wszystko załatwione, dlatego jedziemy dalej I za dziesięć metrów mamy pięć tysięcy, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero wybite, tak jest, pięć tysięcy tylko. Mogę wiedzieć, gdzie jest ta cała granica, której mieliśmy dojechać? Chyba widzę przed nami kolejny znak albo coś tego typu, sam nie wiem, zaraz zobaczymy, o co z tym chodzi. No i to jest jedynie jakiś przystanek autobusowy, ale nie będę się na żadnym przystanku zatrzymać, ponieważ mamy samochód przecież. Błagam, dojedźmy wreszcie do jakiegoś normalnego miejsca, bo zaraz rozwalę ten samochód. Ej, Sajmon, co się dzieje? Nie mogę się zatrzymać! Ej, dobra, proszę, proszę.
Nie, Jerry, to o budynek chociaż!
Nie, nie w ten budynek, nie w ten budynek, bo walniemy! O, ale teraz walnąłem, człowieku! Dobra, wiesz co? Naprawdę boli mnie głowa, nie wiem, czy ja w ogóle stąd wysiądę, dymić to wszystko, otwieram, czekaj, to od silnika, <laughs> o, ojejku! Ej, dobra, czekaj, ja nie mogę chodzić.
Jerry, może to ty z furą zrobiłeś lepiej.
Nic nie zrobiłem, nic nie zrobiłem, zaraz to naprawimy. Ogólnie z tego co widzę, to kilka szyb nam się powbijało, ale na szczęście mamy nowe szybki i mamy tutaj jakąś restaurację, więc być może ktoś nam pomoże. Dobra, oni na pewno nam nie pomogą. Ale zobacz jak pięknie, cała nowiutka szybka, Sajmon, tylko trzeba ją sobie zamontować, co nie? Tutaj z przodu będzie naprawdę ładnie siedziała.
Nie no, fajnie, że mamy super szybę, jak nie mamy kółek ani nic.
Mamy wszystko, czekaj, tą sobie wyjmę, cyk, ta szyba jest popsuta, wsadź tutaj ładnie nową. Kółeczka też oczywiście wszystkie działają, tylko trzeba je sobie ładnie zamontować, no przecież nie można na to narzekać.
Jerry, tu nawet światło odlatują.
Nie, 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 światła też są, to jest jak puzzle, układałeś kiedyś puzzle, zobacz, jedno światełko, drugie światełko, rejestracja również zamontowana, no prawie, to się trzymać nie chce. Tu w środku, ej, chłodnica, wiesz co jest najlepsze, że chłodnicę też mam nową w bagażniku, to jest wszystko dosłownie nowe, jak otworzymy sobie bagażnik, to nowiutka leży właśnie tutaj, tylko coś jej wyjąć nie mogę. No i teraz ten samochód wygląda naprawdę pięknie, co prawda jest tutaj gdzieniegdzie lekko uszkodzony. Sajmon, jak się podobają twoje drzwi nowe? Zobacz, jakie piękne.
Nie no, Jerry jest super, a to co obok drzwi, to co to jest?
Co? To taka wgniotka lekka. No musiałem czymś wyklepać, tak nie miałem młotka, to uderzyłem tym naszym karabinem.
Jerry, zaraz ja ciebie kleknę, to była furka mojej babci.
Dobra, wiesz co, weź się tam do środka, wyjedź, silnik naprawiłem, jestem mega ciekawy, czy to nam w ogóle odpali, bo jeśli odpali, to jestem naprawdę bardzo dobrym mechanikiem. Odpalamy kluczykiem, dobra, ej, odpaliło, nie wierzę w to, ten samochód serio działa, Sajmon! Ale epicko, możemy jechać dalej! Stwierdziliśmy jednak, że nie będziemy siedzieć w miejscu, tylko pojedziemy dalej. Sajmon, ty w ogóle żyjesz? Wszystko jest w porządku? Dobra, tutaj...
Jerry, oczywiście, tylko nie wie, że to jedzie ta furka.
Ej, co jest przed nami teraz? No nie, dobra, teraz to ja nie wierzę, dopiero naprawiłem całe auto.
O!
Kto parkuje samochód na środku ulicy? Przecież to już nigdzie teraz nie pojedzie. Co się stało? Jak mnie boli głowa. Ja nie mogę, o, dobra, bije mnie ktoś jeszcze, odsuńcie się stąd, dobra, Sajmon! To jest jakaś apokalipsa normalnie, uciekaj stąd. Ej, mam tak czerwony ekran, że ja nic nie widzę, nawet nie widzę latarki. Udało nam się opanować już całą tą sytuację, ale ja się boję, że ten samochód zaraz wybuchnie. Da się to otworzyć? Tak, ta klapa od bagażnika jeszcze jakimś cudem działa, ale wejdźmy do środka. Ej, dobra, czy nam właśnie zgasł silnik? Jak zgasł nam silnik, to jest naprawdę nic dobrego. Światełka mogę odpalić. Ej, światła nie działają nawet w samochodzie. Nic tutaj już...
Ej, Jerry, bo tu z przodu nie ma nic.
Jak tutaj nic nie ma? A tu powinien być akumulator ogólnie. Czekaj, jest akumulator, spróbuję go teraz umieścić. Dobra, chyba udało mi się go tam wstawić. I czy będzie działać tam światło, tylko sprawdźmy. No nie, nic już nie działa. Ten samochód nigdzie dalej nie pojedzie. Zobaczcie, co tutaj się stało. On jest rozwalony z każdej możliwej strony. I to wszystko przez to, że ktoś zaparkował sobie auto na środku ulicy, w dodatku, które jest całe różowe. A ja już mam tego wszystkiego naprawdę dość. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tej gierki, to zostawcie łapkę w górę i subskrybneczkę. Mam się w kolejnym odcinku. Narka wszystkim.
Narka!